Kolejne wystąpienie nosi tytuł Wikipedia i O S M. Co dobrego wynika ze współpracy tych projektów? Zapraszam y, pana Marka Stelmasika.
Dzień dobry. Jak Olga przysłała program i się dowiedziałem, że będę musiał mówić po Jarku, to ponieważ znamy się już, nie wiem, naście lat chyba, tak? Jarek? No, będzie chyba tak. To powiedziałem, o rany, nie, to ja, to ja nie, nie robię. Wobec tego wszystkie moje przygotowania, które zrobiłem, czyli prezentację i parę slajdów, zgodnie z tym, co powiedział Jarek, wyrzuciłem do śmietnika. <clears throat> A teraz o czym bym chciał powiedzieć? Ja tak się dziwnie składa, że jestem członkiem dwóch stowarzyszeń, przynajmniej tych dwóch, o których dzisiaj mówimy, stowarzyszeń zajmujących się wolną kulturą, wolnymi danymi i, i, i wolnym wszystkim, czyli Stowarzyszenia OpenStreetMap Polska i Stowarzyszenia Wikimedia Polska opiekującego się polską Wikipedią. I w obu przypadkiem jestem skarbnikiem. Co znaczy, że widzę, co tam jest pod spodem i jak naprawdę te stowarzyszenia funkcjonują. Ponieważ oba te projekty, Wikipedia i OpenStreetMap, mają strasznie dużo rzeczy wspólnych. Mają też strasznie dużo różnic, wbrew pozorom, wbrew temu, co niektórym ludziom się wydaje. I to, o czym bym chciał dzisiaj powiedzieć, to jest to, w jaki sposób oba projekty mogą skorzystać z różnic i z podobieństw. To, czego te projekty mogą się od siebie nauczyć i dlaczego mogą się nauczyć. Otóż na pierwszy rzut oka Wikipedia, fajny projekt, robimy sobie encyklopedię i tak jak Jarek mówił o danych, pytanie jest takie, a kto jest właścicielem danych, które wrzucamy na Wikipedię? No to wolna licencja mówi, że właścicielem danych są wszyscy, ale tak naprawdę to gwarantem tego, że są wszyscy, jest Wikimedia Foundation w San Francisco. Czyli na przykład jak ktoś by chciał nas skarżyć jako edytora, że napisaliśmy, że ten facet się urodził dwa dni wcześniej, albo ta aktorka się urodziła dziesięć lat wcześniej niż podaje oficjalnie, no to może skarżyć w San Francisco. Powodzenia życzy kominiarz. Tak? Z drugiej strony mamy OpenStreetMap i znowu jest pytanie takie, kto jest właścicielem tych danych? No, właścicielem danych jest pewna firma w U K. Tak? Co byśmy nie mówili o tym, że my te dane wprowadzamy na wolnej licencji, a, i my je edytujemy wszyscy na wolnej licencji, to de facto ich właścicielem jest pewna firma w U K. Tak? I należy jej zawierzyć z jednej strony, że ona będzie robiła to dobrze. I tak samo jak Wikimedia Foundation. Z drugiej strony wolna licencja, licencja O D B L czy C C B S A w przypadku Wikipedii, gwarantuje nam to, że jeżeli firma, fundacja, stowarzyszenie i tak dalej, i tak dalej, które utrzymuje fizycznie bazy danych, powie, a ja już się w to nie bawię, zabieram, zamykam, sprzedaję to i będę od tej pory brać za to kasę. To możemy powiedzieć, <laughs> droga fundacja, sorry Winnetou, ale tak to nie działa, ponieważ te dane otrzymałaś na wolnej licencji i musisz je na takiej udostępnić. I teraz oczywiście, jak zwykle, pewnie na końcu mogłoby się to skończyć w sądzie i tak dalej, trwać lat X. Natomiast nikt nie może nikomu zabronić tych danych wykorzystywać. Czyli nikt nie może nikomu zabronić wykorzystać danych z Wikipedii, które są udostępniane tam. Każda Wikipedia jest zrzucana jako tak zwany dump bazy mniej więcej co dwa tygodnie jakoś tak wychodzi, bo tyle tam serwery wyciągają. Z O S M-em jest podobnie, co pewien czas te dane są, można sobie zrzucić i jak ja te dane mam, to nikt mi nie poz-, nie zabroni w żaden sposób i nie może prawnie, nawet nie może sobie wymyślić tego, że zrobi to prawnie, zabronić mi postawić mojej własnej bazy O S M i powiedzieć, jeżeli droga firmo międzynarodowa, organizacja międzynarodowa tobie się już nie chce, to ja to postawię u siebie i będzie działać. Tak samo jak działało przedtem. Mogę? No mogę. I to jest właśnie to, o czym mówił Jarek, o sile wolnych licencji. Nikt nikomu nie może tego zabronić. E, druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, to są społeczności, ponieważ w przypadku projektów otwartych mówimy o tym, że one się opierają z jednej strony o dobrze zdefiniowaną licencję, e, opierają się o to, że mamy jakieś ciało, które jest w stanie sfinansować rzeczy, które trzeba sfinansować, tak? Czyli nie, serwery, oprogramowanie, łącza internetowe i tak dalej. No wbrew pozorom to nie jest za darmo i to naprawdę kosztuje, tak? Jeżeli mówimy, tak jak mówi Jarek w przypadku otwartych lektur, cztery i pół miliona pobrań rocznie, czy tak jak mówiliśmy o Janosiku, ileś miliardów zapisów G P S-owych, tak? To ktoś musi sfinansować, żeby te dane przyjąć i wysłać, przetworzyć i wysłać dalej. To nie są małe pieniądze. Mówimy naprawdę o ciężkich milionach rocznie.
E, <clears throat> oprócz tego mamy społeczność, która mówi, dobra, to fajnie, to ja sobie wejdę i tutaj wyklikam. Tu sobie kliknę na mapie, tu sobie kliknę na Wikipedii e, i coś zadziała. E, I teraz się zaczyna robić ciekawie, ponieważ okazuje się, że społeczność projektów otwartych e, bardzo mocno się nakłada. Jeżeli weźmiemy Wikipedię i OpenStreetMap, to się okaże, że tak pi razy oko patrząc, połowa członków Stowarzyszenia OpenStreetMap Polska jest również albo członkami, albo aktywnymi edytorami Wikipedii i odwrotnie. Odwrotnie jest mniej, dlatego że wielu ludzi nie do końca jeszcze rozumie, jak to się robi, bo napisać tekst na Wikipedii to jeszcze można, ale to mapa, kurczę, jakie to jest skomplikowane i w ogóle nie, nie wiem, co mam z tym zrobić, tak? No chyba że da się kogoś namówić i tak jak Jarkowi się pokażę przed snem, może tam parę rzeczy przeklikać. I jest to w sumie trywialne. Powiem szczerze, edytor na końcu jest dużo prostszy niż Wikipedia. Bo ja sobie tam wyklikam, robię save i to już jest. Aha, a w Wikipedii sobie coś wyklikam, napiszę tekst. Aha, a ktoś potem mówi, ty, ale to jest nieencyklopedyczne, ale nie ma źródła, ale, ale w ogóle to jest naruszenie praw autorskich, ale w ogóle to jeszcze coś tam. No i, i ja siedzę w tej Wikipedii od dwa tysiące szóstego roku, to będzie ile już? dwanaście lat, tak? Jako steward fundacji, jeden z trzydziestu ludzi na świecie. I tak czasami się zastanawiam, kurczę, widzę taką edycję na jakiejś nepalskiej Wikipedii, tak? Skądinąd. To chyba jest zła, ale w sumie to tam nie ma adminów, to ja mogę coś zrobić. Nie? A propos nepalskiej Wikipedii, bardzo ciekawy, Marek bardzo to ciekawie podniósł, ponieważ mówimy OpenStreetMap i, i, i Nepal. Ja kiedyś zrobiłem, mam na Wikipedii swoje skrypty, czyli boty, które robią różne rzeczy. Między innymi stworzyły trzy tysiące trzysta artykułów o gminach nepalskich. Chyba tak się po polsku nazywa, bo to bardzo jest ciężko zdefiniować, to się nie przenosi ten podział administracyjny na, na, na polskie języki. Zajęło to pół roku, bo były fajne dane z Urzędu Statystycznego, tylko kompletnie się nie dawały eksportować, trzeba było je ręcznie obrobić i wyczyścić, więc we czterech żeśmy to tak pół roku czyścili. I po czym trzy cztery lata temu była Wikimania w Londynie. I siedzę sobie na stoisku Stowarzyszenia Wikimedia Polska na tej Wikimanii, tak jak tutaj mamy Natalię, która siedzi przed, przed drzwiami z naszym banerem. I podchodzi facet i mówi: dzień dobry, bo ja jestem z Nepalu. Oho.
Bo mnie rząd nepalski zatrudnił, żebym ja pilnował wpisów na Wikipedii o Nepalu. Ja mówię, no fajnie. A wiesz, że ja zrobiłem właśnie takie edycje. Mówi, nie, niemożliwe. No, no tak. To jest siła otwartych projektów. W życiu bym nie spotkał tego faceta, gdybym tam nie pojechał. I teraz jak weźmiemy, czego nie zabrakło w tym wszystkim, zabrakło tego, że dwa otwarte projekty nie do końca ze sobą współpracują. Czyli ja zrobiłem te artykuły o gminach, Marek zrobił te e, informacje geograficzne. E, jedno i drugie zrobiliśmy cztery pięć lat temu, a o tym, że to zrobiliśmy, dowiedzieliśmy się pół roku temu, jak zaczęliśmy ze sobą gadać. Aha, kiepsko. No właśnie, to naprawdę by się przydało, żeby znaleźć metodę współpracy. I oczywiście najlepszą metodą współpracy jest to, że, że ludzie z jednych i drugich projektów będą ze sobą gadać, że będą w tych samych stowarzyszeniach a, i będą coś razem robić. A do tego jeszcze, jak tam dojdą naukowcy miasta i tak dalej, które zaczną z tego korzystać, no to w ogóle będzie fajnie, bo wreszcie ci ludzie, na przykład studenci pana doktora, nauczą się o tym, że istnieje coś takiego jak otwarte dane OpenStreetMap i te otwarte dane OpenStreetMap są podłączone do informacji o danym obiekcie na Wikipedii. Aha, a w jakim języku? No więc kiedyś, to jest bardzo ciekawa rzecz, o której też chciałem powiedzieć i to właściwie miało być pierwotnie dużą częścią mojej prezentacji. E, Do niedawna w OpenStreetMap był taki tag Wikipedia. I tam był tag Wikipedia kropka P L, D, N i tak dalej. Tak? Albo Wikipedia w ogóle to był ten pierwotny artykuł w Wikipedii o danym obiekcie. A od niedawna, na szczęście, istnieje taki tag pod tytułem Wikidata. A co to jest Wikidata? Kto wie, co to jest Wikidata? Uuu, dobra, to tłumaczę. Cienko. Tak myślałem zresztą. E, Wikidata to jest taki pomysł, który powstał w Wikimedia Niemcy, żeby to wszystko, co istnieje w Wikipedii i w innych projektach, wsadzić do machine readable bazy danych na wolnej licencji. I stworzono taką bazę, w której każda rzecz, która jest, jest opisana. Co nam to daje? Jedziemy sobie do miasta X w Nepalu. Ono jest narysowane na mapie. To miasto ma tak Wikidata Q ileś tam, bo tak się nazywają numerkowo określone opisy. Teraz pod tym Q jest wszystko, co Wikipedia, Wikidata wie o danym mieście.
Na przykład to, ile ma mieszkańców, kto jest właśnie burmistrzem, a od kiedy jest burmistrzem i z jakiej partii i co zrobił i dlaczego w poprzednich wyborach to on nie był burmistrzem, ale bo on i tak dalej, a, ale w tysiąc czterysta dwudziestym siódmym roku to w tym mieście mieszkał jakiś guru, który coś tam robił i tak dalej, a w ogóle to w tysiąc sto dwudziestym siódmym wybuchł tam wulkan. Aha. A kto by takie dane wyciągnął z mapy? No nikt. Otwarte projekty takie dane potrafią wyciągnąć. Oczywiście na mapie, jak wejdziemy na OpenStreetMap, tego nie zobaczymy jeszcze. To jest to, o czym, nad czym chcemy popracować mocno. To jest to, żeby podobnie jak miasto Poznań pokazywało dzisiaj rano swoje, swoje mapy, trzeba pokazywać na mapie to, co chce społeczność. Tak? To, to, co ludzie chcą zobaczyć, a nie to, co jest naprawdę mapą. Tak? Bo mamy cały czas problem w OpenStreetMapie pomiędzy tym, że z jednej strony jest to projekt mapowy. Więc jak projekt mapowy, to od razu się myśli o geodezji, o kartografii, o odwzorowaniu obiektów geograficznych na mapie w takim lub innym odwzorowaniu. A jak wchodzi taki człowiek z ulicy i mówi, kurde, bym coś zrobił, taki tego klik, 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 gdzie tu jest najbliższa knajpa, gdzie wódkę mogę kupić od tej porze, nie? To on by chciał zobaczyć to na tej mapie. I o... Aha. Hymn grają, to chyba na baczność powinienem stanąć, ale nie wiem, na zewnątrz. I teraz cały problem polega na tym, według mnie w OpenStreetMap, że mapa, która fizycznie jest, jak ktoś wejdzie na openstreetmap kropka org, to dostaje jakąś mapę i on nie bardzo wie, co ma z tym zrobić. I on nigdzie nie ma napisane, że a wiesz co, jakbyś tu kliknął, to byś mógł to zedytować, a może byś powiedział, że tu obok ciebie w sklepie to sprzedają fajki, albo gazety, albo coś tam, a on jest otwarty od siódmej do osiemnastej w dni powszednie, tak? A natomiast nic nie przeszkadza temu, wolna licencja nie przeszkadza temu, że projekty takie jak Janosik mogą wykorzystać te dane, które tam są, do tego, żeby zbudować aplikację biznesową. Przecież nikomu nie przeszkadza, żeby, jeżeli ja wpisuję coś do OpenStreetMap czy do Wikipedii, to moim założeniem jest proste. Ja chcę, żeby te dane były przez kogoś wykorzystane. Okej, prawda jest taka, że czasami się zdarzają tacy ludzie, którzy na przykład mówią, bo ja tu napisałem artykuł w Wikipedii i proszę mi go nie zmieniać, bo on jest jedynie oficjalny o aktorze X. Mm, fajnie. A pamiętasz, co kliknąłeś, jak zapisywałeś artykuł? Wyrażam nieodwoływalną zgodę na udostępnienie tych danych na publicznej licencji. Pa.
Tak? Nikt, to jest fajne w tym, w jednym i drugim projekcie jest to, że tak naprawdę właścicielem tych danych jest nikt. No, dowolny, dowolna osoba z nas, tak? Że właścicielem jest społeczność. Ci, co pamiętają P R L, to pamiętają, że w P R L-u był, tak naprawdę ustrojem P R L-u nie był socjalizm realny, tylko był tak zwany komisjonizm. Za wszystko odpowiadała komisja. Powoływało się komisję i komisja misia spisywała na straty. I tak naprawdę tak działa dowolna, otwarta społeczność. Ponieważ właścicielem tego wszystkiego, co tam jest, jest nikt. Czyli jakaś mgliście określona społeczność. Dobrze, rozgadałem się zupełnie i to chyba pewnie tyle. Jakby ktoś chciał pogadać o tym, jak te dwie społeczności ze sobą pozbierać do kupy i jak się nauczyć z jednej do drugiej, bo jeszcze bym pewnie mógł ze cztery godziny o tym gadać, to serdecznie zapraszam do, na przerwie albo i tak dalej. Przez następne dwa dni jestem. Dziękuję bardzo.